Cześć Wam, z tej strony Nygus. Ciąg dalszy nagrania z niedzieli z autohandli. Kolejny autohandel, pod każdym filmem masz linka, klikniesz, wyświetli Ci się wszystko, co nagrałem. Dzięki za pozdrowionka, dzięki za pytania, za komentarze, za lajki. Pozdrawiam również członków grupy lajkujących w dół, dających kciuki. Także tak szybko nagrywamy z placu 4900 116i, rok 9, 122 konie, 2 litry, 120 przejechane. Jedynka, S-klasa 9950 Biturbo S600L, 500 koni, czwarty rok produkcji, 5,5 litra pojemność, 7 20 przegląd, 240 przejechane. Mini w cabrio 3900, 116 koni, rok produkcji 6, 1500 pojemność. Przegląd się skończył we wrześniu w 19, 187 tysięcy przejechane. 1.6, 116 koni miniacz. Leon 4650, 2006, przejechane 127, 102 konie, 1.6 benzyna, 7, 21 przegląd. Fiesta trzydrzwiowa, rok produkcji 11, 60 koni, 1250 pojemność, 8, 20 przegląd, 152 przejechane, 1, 2, 3200. Tu zaraz zobaczymy Espace'a, A2, Volvo C70, Mokka z napędem na 4, skóry w środku, klar troszeczkę schodzi, tak jak widać. 11 950, ciężarówka mi tu jedzie, słyszycie?
Produkcja 12, 140 koni, 1.4, benzyna to będzie turbo, 5, 21 przegląd, 50 tysięcy przejechane mokka. Wersja 4x4, Enjoy, Enough, przepraszam. Teraz motory mi tu jadą. Volvo C70 w cabrio z twardym dachem, całoroczny samochód na beżowych skórach. 7750, 2.4 pojemność, 170 koni, pięciocylindrowy silnik. 2006 produkcja, 4, 21 przegląd, 187 tysięcy przejechane. Wersja Summum. Skóry ma troszeczkę podniszczone i jest w automacie. A automat niestety w Volvo lubi płatać figle. Nie jest polecany automat. Fajny silnik, ale w automacie. Audi A2 3800, 1.4 benzyna, 75 koni, 5, 21 przegląd, 200 przelatane. Espace. Popatrzcie, 3,5 litra V6. Bardzo rzadki w 3,5 litrówce. Szukany silnik również w Lagunach. Bardzo dobry silnik, polecany. 3000 euro za Espace'a, czwarty rok, 240 koni, 3,5 litra, 8, 20 przegląd, 200 przelatane. 3,5 litra benzyna Espace w benzynie i w manualu. Słuchajcie, w środku na skórach Espace'ik 3,5 litra. To by było coś dla Waldka motodoradcy, podejrzewam. Pozdro, jakby oglądał, chociaż wątpię. C3 HDI 6950, rok 12, 93 konie, 1.6 diesel, 5, 19 przegląd się skończył, przejechane ma 68 tysięcy kilometrów. Pięciodrzwiowy. Mam tu ze sobą krawężnik. Zaraz polecę na zęby i tyle będzie z tego nagrywania. Corsa 1.4, 86 koni, 13 rok. Przejechane 88, 6400. 13 rok, 1.4. Trzeci, 20 przegląd, przebieg niecałe 90 tysięcy kilometrów. Czerwona. Hyundai i20 7450, rok 13, przejechane 30 tysięcy kilometrów, 29 dokładnie, 77 koni, 8 20 przegląd z klimą, centralny, itp. itd. Wersja Coupe Edition. Przejechane 30 tysięcy kilometrów. Mazda CX-5. No. 2.2 diesel, 15700. 13 rok, 150 koni. 7 20 przegląd, 42 tysiące przejechane. 2.2 akcyza. Powyżej 2 litrów, szkoda. Ładne auto. Młode auto, niewielki przebieg. Tu stoi Audi 200 w ładnym stanie. Jeżeli tamte są za drogie dla kogoś, może taka dwusetka go zainteresuje. 19 500. Rok 80, 136 koni, 2.2 w benzynie, 9 20 przegląd, 178 przejechane z tablicami zabytkowymi Zulassung. Ibiska w wersji Cupra w automacie DSG. Cena za Ibizę 8600, 11 rok, 180 koni, 1.4 TSI, 11 20 przegląd, 86 przejechane.
Wenig schlecht für Sie bedingt.
1.4 TSI. No nie wiem. Słuchajcie, te silniki różne opinie mają. Mini czerwony, sportowy z białymi pasami. 5600, 95 koni, 7 rok produkcji, 1.4, 11 20 przegląd, 86 tysięcy przelatane z pierwszej ręki.
Dla kobiety fajne auto. Co tu mamy? Forda Ranger Doka 12400, 12 rok, 150 koni, 2.2 diesel, 4, 20 przegląd, 160 tysięcy przelatane, 158 dokładnie. Tak to wygląda z paką. Jakby kogoś interesował w manualu. Megana, Renówka, kombi GRT Bose wersja 9950, 16 rok, 130 koni, 1.6, benzynka, 8, 21 przegląd, 136 tysięcy przejechane. Środek półskóry, czysta, zadbana. Renault Megana zadbana. Mesiu C-klasa W204 w sedanie. 7700, 9 rok, 185 koni, 1.8, 5, 21 przegląd, 154 przejechane w manualu. Za 9 rok 7700. Wiadomo, że coś utargować można. Pół skóry w środku, zadbany. I w sedanie. Większość jest tutaj tych W204 w kombi. SL500 11950, pierwszy rok produkcji, 306 koni, 5 litrów, czwarty, 20 przegląd, 113 przejechane na czarnych skórach z twardym dachem SL. Transit 13500, rok 15, 125 koni, 2.2 w dieslu, 11, 21 przegląd, 60 tysięcy przejechane. Galaxy Galaxy 2 litry w benzynie, rok 5, 116 koni, 2 litry benzynka, 8 20 przegląd, 170 tysięcy przejechane, z drugiej ręki, 7-osobowy. Wygląda zadbany, ładny. 2 litry silnik, prosty silnik. Niedrogie, rodzinne auto. Tak, słuchajcie, co tu mamy jeszcze? Widzę poflotowe jakieś Mercedesy stoją. Zaraz lecimy na następny komis, także oglądaj. Będę wrzucał te nagrania z dzisiaj po kolei w tygodniu. 10 tysięcy euro, 9950, rok 16, 1.6, 114 koni, 5 20 przegląd, 225 przelatane, Vito. Taka sama cena, też 16 rok, ten sam silnik, 1.6, 114 koni, 7 20 przegląd, 206 przelatane. Taka sama cena, 16 rok, 1.6, 114 koni, 3 20 przegląd, 238 przelatane. Taka sama cena, też 16, 1.6, 114 koni, 07, 20 przegląd, 213 przelatane. I tu ktoś naklejki już mu ściągnął, 9950, też 16, 1.6, 114 koni, 04, 20 przegląd, 204 przelatane. I tutaj cena taka sama, ten sam model z przebiegiem 195 tysięcy. No, zobaczmy sobie jeszcze Mazdkę i za chwilę uciekam dalej. Mazda 6 w kombi 9800, 11 rok, 155 koni, 2 litry w benzynce, 11, 20, 65 tysięcy przejechane w manualu. Zafira 9800, 12 rok, 165 koni, 2 litry w dieslu, 91 tysięcy przejechane, 5, 20 przegląd. Duster został i Opel.
7200 1.6, 12 rok, 105 koni 1.6, 5, 21 przegląd, 93 tysiące przejechane. 7200 z napędem na 4. Powiem Wam, że jak takie auta będą produkować, jak teraz co się sypią, to chyba te Dustery to przetrwają jako jedyne za 10 lat. I dacie. No i ostatni Zafira 9950 1.4 z gazem. 13 rok, 140 koni, 1.4, czyli turbo doładowana. Drugi, 22 przegląd, 124 tysiące przejechane. 9950, 13 rok z gazem. No, to z tego miejsca na tyle, trochę długi filmik, ale mam nadzieję, że coś się z niego dowiedzieliście. Pozdrowionka, do usłyszonka.